Siemka wszystkim, z tej strony Szymon. Słuchajcie, ruszyła pierwsza runda halowych Mistrzostw Polski modeli off-roadowych. Jesteśmy ponownie w Rogoźniku. Pierwszy raz w Rogoźniku gościliśmy na rundzie w zeszłym sezonie halowym. Teraz ponownie chłopaki z Dąbrowy Górniczej, ze Stowarzyszenia R C D G organizują aż w tym sezonie dwie rundy halowych Mistrzostw Polski. Pierwsza właśnie odbyła się w ten weekend października, następna w, za miesiąc w listopadzie. Na pierwszą rundę zapisało się blisko osiemdziesiąt modeli. Jest to dużo niższy wynik niż średnia z zeszłorocznego sezonu, natomiast pierwsza runda w zeszłym sezonie też była z niską frekwencją, było wtedy niecałe siedemdziesiąt modeli. Dwa lata temu również runda pierwsza była z najniższą frekwencją, później każda kolejna runda ta frekwencja rosła. Mam nadzieję, że w tym sezonie będzie podobnie, aczkolwiek doszedł tutaj temat mocno kontrowersyjny, czyli temat kół kontrolowanych. Jest to sezon testowy, w którym te koła kontrolowane są wprowadzone. Zobaczymy, jak to się spodoba zawodnikom, jak to wyjdzie w praktyce. Zobaczcie, jak bawimy się w Rogoźniku na pierwszej rundzie.
Take me out when I'm down, 'cause with you I'm safe and sound, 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 safe and sound.
Pietrasińskiego Kacpra, później jest Melańczuk Norbert.
Mimo zero dziesięć.
And I really wonder why I fool myself again and again. 'Cause I sit here crying when you're out with someone else. And I want you here with me when it's three A M. Though I wish I didn't care for you. Though I wish I didn't care for you. I'll be here and I'll be waiting for you. I will get through till you love me too. I know you said you wanna go, later you wanna go.
Pierwszy bieg Czajkowski Paweł, trzeci Grabowski Hubert, czwarty.
When you're coming back, I'll be holding you in my arms again. 'Cause I feel more alive whenever you are close to me. And I want you here with me when it's three A M. Though I wish I didn't care for you. Though I wish I didn't care for you. I'll be here and I'll be waiting for you. I will get through till you love me too.
Pawła na drugie miejsce, a tym samym Cisek Marek wskoczył na trzecie miejsce, ponieważ Cisek Marek cały czas walczył.
Now you wanna go, and now that I'm feeling low, I ain't got nobody to hold. I'll be here and I'll be waiting for you. I will get through till you love me too. I know you said you wanna go, later you wanna go.